Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Stanowisko numer sześć. Pan Jurek. Też mechanizacja się u pana Jurka wdarła i dobrze. Tak, tylko że panie Jurku, ja nie odnotowuję radyjka tak jak u Wojtka. <laughs>
Telefon.
Telefon, aha. Stanowisko numer siedem. Hmm. Oczywiście nie mieszkałem się wpieprzyć w gówno. Kolmik Team. Panie Aronie, ja myślę, że tak dla pana dwie godzinki to na ustawienie tego całego kurde badziejstwa.
Ja już prawie rozstawiony jest.
Rozumiem, rozumiem. A jakbym ci tak...
Płaczek, co, zmieniłeś mu miejsce, czy co?
No bo tam nie ma ten.
Jaki kipisz, kurwa. A mówiłem ci, kurwa, przesuńmy to dalej.
No.
Kazałeś.
Panie Ronie, staramy się, staramy się. Tu szwagier, szwagier mu plądruje samochód. To jest od Wandy, która Niemca nie chciała. Stanowisko obywatela niemieckiego. Żona kanapki zrobiła. Mechanizacja jak u każdego. Nie wiem, co to za czasy.
Chyba niedługo regencję przywiozą. Dwa metry wcześniej mieszał w drugą stronę.
Tak, słońca nie ma, okulary przeciwsłoneczne są. <laughs> Fotochromy.
Poli, poliuronowe.
Polurenowe. O, kolega jako jedyny od, zaczął od gruntowania. I to się coś, coś tam sobie wykopał. Jakąś norkę tutaj widzę.
No mam tak, specjalnie.
Tak. I jako jedyny zaczął od gruntowania.
I łapię blisko, możesz już puścić na YouTube.
Mogę cię puścić na YouTube, tak?
Jura, no i kurwa siedzimy, nie?
No i bardzo pięknie. To powodzenia życzę, panie Michale. Wygranej przede wszystkim.
Zdrówka.
No, zdrówko było i będzie.
Jeden zawodnik, tam o taki ten w ortalionie niebieskim.
Pan z konika? Pan z konika chyba nie zdąży, bo on dopiero zaczął te rurki skręcać.
On dopiero, on dopiero ten, nogę pierwszą podeszli
<laughs> On dopiero zaczął te rurki skręcać, wiesz?
No nie wiem, kurwa.
O! Maverick. Popiół odpisany. Pięknie.
To kurwa nie ma jak stanąć.
Panie Waldku, a takiej odwagi, odwagi po panu widzę nie brakuje, bo...
Co mam zrobić?
No ale masz tam.
Tu masz drzewo, idzie tak.
No tak.
Patrz, tu się...
jedenaście? trzynaście. Panie Kaziu, ja mam nadzieję, że ta trzynastka to będzie dla pana szczęśliwa. Kukurydza, grunt. I pan ponauczył, a będzie kurwa latać. I pan mi pokaże, jakie się ryby łowi.
Mówisz kukurydza?
Tak sobie myślę. Najpierw troszkę białym poświrować, a później ten. A jeżeli pan by się tu nawet schował troszeczkę, to panu by nie wiało, a nie będzie panu tam w te krzaki ściągać, nie? Bo Federek pójdzie, nie? No, no to ja bym sobie tu gdzieś usiadł. Tu bym sobie usiadł, na tym miejscu.
Ale kurwa mać, ja
No. No, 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 no.
Stanowisko
Naszego skarbnika. Ład, skład. Kastera. Kastera za półtora koła. Jest wszystko, jest wszystko, tu jest wszystko. Stanowisko numer, numer piętnaście. Oczywiście, pan skarbnik nasz. Uszykowany, siatka jest, pokrowiec jest, podbierak jest. Myślę, że to chyba jest chyba metoda na sukces, panie Piotrze. <laughs> No tak, jakże inaczej.
Coś nie coś potrafię.
Tak, tak. To coś nie coś. Coś nie coś potrafię, znamy to, znamy to. Idziemy dalej.
Tam są parami.
Tu są parami. Tu jest nasza kadra. To, że oni nie śpiewają. <laughs> Że oni nie śpiewają, to cud. No. Kolega. Ale widzę, że o. Federki, federki, panowie?
Zobaczę, a tu podejrzewam, że na bata to i tak nie będzie.
No, o, obiad wam spierdolił.
Jeszcze one przyjdą.
Panie Wojtku.
Jestem.
<laughs> Okej. Ja tylko prosiłbym o nie za nadmierne zbliżanie się do wody, panowie. W razie W, nie? Zapraszam później, jak będzie coś.
Kamizelek nie mamy, a ja nie umiem pływać.
Nie macie. Nie umiesz pływać.
A dwunastego kwietnia kończę.
No to już powiedział, to przypon założymy.
dwunastego kwietnia kończę sześćdziesiąt pięć.
sześćdziesiąt pięć lat. A nie wygląda. Nie wygląda.
Gdzie? Ja bym mu dał siedemdziesiąt dwa.
Dobra. Połamania życzę. Aby nie na kolanie, panowie. Panie Olgierdzie, nie musi się pan.
Tak specjalnie
Federki. Federki, ale widzi pan. Pierwszy, pierwsze. O, i to tak ma fajnie zrobione, że nie bezpośrednio prosto mu wodę sika, tylko na bok. No i jako jedyny ma pan spryskiwacz, a nie ma pan wkrętarki z mieszadłem.
Ja jestem starej daty.
Starej daty, tak. Tak jak pan Wojtek. Pan Wojtek za... ma nadzieję, że skończy sześćdziesiąt pięć pojutrze, a ma taką bańkę.
Ile to tak gram się daje? Ja nie wiem.
dwadzieścia musisz dać.
Ile?
dwadzieścia musisz dać.
Ja musiałem chłopie osiemdziesiąt czy coś.
Nie, dwadzieścia pięć, dwadzieścia musisz dać.
sześćdziesiąt założyłem.
sześćdziesiąt założysz?
I ciągnie.
No to życie.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.